Filipcio Filipcio, kuzyn waszej ulubionej youtuberki Blanki. Pozwoliła mi przejąć ten kanał, ponieważ ją zamordowałem. No, nie musicie tego nikomu mówić, prawda? Poufna informacja. Żartowałem, beka. Gramy sobie dzisiaj w Granny, <laughs> bo Blanka się sra w gacie, że nie umie. Żartowałem. Powiem wam, że ta gra nie jest straszna, ale na pewno nie jest łatwa, słuchajcie. Dobra, więc może zrobimy tak, że na razie strącę stół i niech ta głupia flądra tutaj przyjdzie. Dobra, więc tak, już tutaj przychodzi. Okej, postawi to. I kiedy ona sobie stąd ładnie pójdzie i usłyszymy, że sobie stąd daleko poszła. No wiem, że ty mnie see. Dobra, idź sobie, babo. Dziękuję bardzo. Skoro poszła tam... No, jeszcze mi pułapeczkę zostawiła. Dziękuję ci, kochaniutka. Jesteś moją ostoją życia, moją ulubioną osobą. Dlaczego do mnie idziesz znowu? Idź stąd, precz, maszkaro. No idź sobie. <clears throat> O Jezu, no pół odcinka to będzie patrzenie, jak ona stoi tutaj. Dziękuję. Dobranoc. Może sobie pani już iść. Szkoda, że ona nie może wchodzić w swoje własne pułapki. To by było świetne. Szczególnie dla graczy. Dobra. Skoro ona poszła tam, to my zejdziemy na dół. Okej. Chyba poszła na amen. Więc robimy tak. Mamy żarcie dla ptaka. To. Dobra, na razie nie będę tego wszystkiego brał. Nie otworzyłem paru szafek, ale mało mnie to interesuje. Dobra. Boże! Dziękuję bardzo. No, otwórz się. Dobra, i to jest o wiele łatwiejszy sposób niż przechodzenie tam na dół, moim zdaniem. Bo tam jest dzwonek. A dzwonek jest BB.
<clears throat> Dobra. Czy tutaj coś jest? Oczywiście nie ma, bo gra nie lubi graczy. Wow, nie wydało dźwięku. Jestem pod wrażeniem. I moim zdaniem zrobimy to normalne zakończenie, chyba z drzwiami, bo z samochodem jest strasznie długie moim zdaniem. Chociaż nie mówię, że krótkie jest z samochodem. Okej. Pójdziemy sobie tu koło tego mięcha. To mięcho... Zastanawia mnie historia tego mięsa. Może to jest człowiek jakiś.
Do you want to play hide and seek?
Nie chcę z tobą grać w chowanego. Okej. Tutaj sobie otworzymy tą klapkę. Okej. I tutaj będzie już trochę łatwiej uciekać stamtąd. Na razie parę minut poświęcę na to... No dobra. <laughs> Na jakby otwieranie wszystkich wejść, dróg ucieczek. Najgorzej tak, bo no, okaże się, że jest tutaj. Nie powinno się tak okazać. Dobra. Okej. Dobra, i pójdziemy sobie tutaj. A może ukradniemy misia i będzie za nami chodzić jak porąbana. A tak w ogóle to polecam wejście na mojego Instagrama. Nazywa się Filip Deska to Ziomal. I na mój kanał Filip Flipcio Filipcio. Choć ostatnio nie ma filmów i w ogóle nie ma filmów, bo tak. Tutaj oczywiście chyba nic nie ma. Nie jest bateria do akumulator do samochodu, ale tak jak już wcześniej mówiłem, nie będziemy korzystać z tego zakończenia. Boję się, że tu przyjdzie. Będzie niefajnie. Zrzucę to, bo to mi naprawdę wszystko ułatwi. Ona sobie pójdzie tam głupia. Tylko tutaj nie można utworzyć dźwięku. Żadnego. Tu powinien leżeć młotek, ale go nie ma. <laughs> Szkoda. Sobie pójdziemy do samochodu. Super! Super! No po prostu świetnie, kocham życie. Okej. No bo zahaczyłem oczywiście o tamto gówno. Przepraszam za moje wyrażenie się. Ona chyba tutaj nawet nie zdążyła przyjść.
Dobra, zrzucę to mięso. Okej. Ech. Dobra, i teraz zamierzam pójść do samochodu, bo możliwe, że tam jest wiele przydatnych rzeczy. Na przykład
You want to play hide and seek?
młotek. Nie chcę z tobą grać w chowanego, babo. <gasps> O, jest! Teraz to głupia baba będzie... Najwyżej nam może w dupę pocałować. Dobra, i teraz zrobimy taki myk. Wiesz, ona i tak by tam poszła, ale oczywiście Filip tego nie przemyślał. Ja jestem Filip, jak coś. Okej, chyba tutaj przyjdzie. Dobra, chyba już stąd poszła. Oby, bo jak nie, to będzie ciężko. Dobra. Oczywiście, nie obeszłoby się bez tego. Ale nawet dobrze, bo teraz poczekamy na nią, na naszą artystkę, ukochaną babunię. <laughs> Dzień dobry, babuniu. Kocham cię. Żartowałem, nie lubię cię. No, ale oddaj mi strzałkę. Dobra, pocałuj mnie w dupę. Puść mnie, babo. Okej, teraz wreszcie mogę tutaj przejrzeć, czy coś tutaj się przydatnego nie znajduje. Nie ma tu nic. Przepraszam bardzo. Dobra. Te drzwi są zamknięte chyba, nie? Nie, dobra. Dobra. To sobie otworzę na wszelki wielki. Okej, a to... Okej. Teraz jeszcze pójdę do łazienki i później do kuchni. Zobaczyć, czy czegoś tam nie ominąłem, chociaż na pewno ominąłem, bo otworzyłem dwie szafki. Tu jest ziarno dla ptaka. Tam jest kawałek zdjęcia, którego... O, <gasps> tak, tak potrzebowałem. Aha, niepotrzebna rzecz. Dobra, znaczy w zasadzie niepotrzebna chyba. Dobra, to otworzymy, znaczy nie, otworzymy, tylko wyciągniemy ze studni coś, jeśli się coś tam znajduje. Oby znajdował się tutaj młotek, bo młotek to jest chyba rzecz, która umożliwia nam najwięcej.
Okej. A. Cogwheel, czyli z tego co wiem, to jest do tego. No ale oczywiście to jest nam dosyć mało przydatne, więc teraz. Ciekawe, czy już się przebudziła. Dobra, niech tutaj przyjdzie. Ja sobie przejdę dołem. Oczywiście wątpię, żeby udało mi się przejść całą grę w jeden odcinek, ale przynajmniej zapewnię wam trochę dreszczyku emocji na wieczór. Dobra, skoro ona poszła tam, chyba, miałem taką nadzieję. O, zrzuciła pułapkę. Którędy ona przyjdzie? Dobra. Trudno. To przejdę sobie tutaj. Może jeszcze coś tam będzie. Tylko zostawiłem w kuchni niestety strzałki. Nie śmiej się, głupia babo. <laughs> Jestem taki miły. Jezus, jeszcze raz rzucisz tą pułapkę, głupia flądro. O, nasza babunia przyszła. Nie idź na górę. Idzie na górę chyba. Poszła na górę czy do kuchni? Nie wiem, dobra. Jest tutaj coś, co można by zrzucić. Dobra, zrzuciłem coś i dobrze. Teraz sobie przejdę tutaj. O, wiem, że tutaj zrzucę. O, genialnie. Teraz tam głupia przejdzie tam. Ale oczywiście tutaj zostawiła pułapkę. No, cudownie. Tutaj się nie da przejść obok tego, nie uruchamiając. Dobra. Trzeba poczekać, aż tam przyjdzie. Jest, dobra. Wiem, że tutaj zadzwoni dzwonek. Zdaję sobie z tego sprawę. Gdzie jest... Koszt był.
Chodź, babunia, jestem na ciebie gotowy. Zostań moją kotką, zostań moją Przepraszam. Dobra. Good night. Dobra, oddawaj mi moją strzałkę, Flondro. No idź! Bo pół czasu, kiedy śpisz, jesteś... Czy ja coś tutaj kiedyś zrobię? Bo ja naprawdę tutaj zrobiłem na razie tak mało, że to jest jakiś hit. Do czego to jest? Playhouse key. No ale i tak mam... Tu nic nie ma. Ale w zasadzie to mamy ziarna. Wie. Zapomniałem. Boże, co za debil. Zaraz się zabiję. Okej. Weź to, złap to. Złap to! Dziękuję. Żeby się zaraz nie przebudziła. Dzięki. Bierzemy to. I... Co tam się... A, tam. Szło się tutaj. I tam przy schodach. Oby było coś fajnego, jak na przykład... Sam nie wiem. Safe key. Okej. Szanuję to. Jak się przebudziła, to i tak pójdzie tutaj. <laughs> Miałem taką nadzieję. Dobra, za chwilę będziemy kończyć. I tutaj mamy cutting pliers, czyli to są obcążki. Teraz pójdzie tu. Szanuję to. <laughs> Tak jeszcze 16 minut będzie trwać. Czy do 16 minut. Co tym się robiło? A, tam się przecinało kabelki. Bardzo dobrze, tutaj zrzuciłem specjalnie. Teraz głupio pójdzie tu. Znaczy tam. Jedno zabezpieczenie będzie z głowy. Czekajcie, bo ona na tym jest dosyć wolna, więc... Dobra, już. Okej.
Okej, więc... Dobra, już będziemy kończyć. To chyba na tyle z dzisiaj. Udało mi się dosyć sporo zrobić jak na jeden dzień, chociaż wiem, że niektórym, jak na przykład Disowski, się udaje przejść na jednym dniu. Ja się z wami żegnam. Jeszcze raz mój Instagram to Filip Deska to Deska Ziomal. A mój YouTube to Flipcio Filipcio. Także zapraszam i pozdrawiam Blankę, której zwłoki leżą obok mnie. <laughs> Żartowałem. Dobra, do widzenia, cześć, elo. Pożegnaj się, Blanka. Aha, no Blanka nie żyje, zapomniałem. Do widzenia. Dobranoc, pa.